Cietrzewie występują w Tatrach bardzo rzadko. Nieco częściej spotykamy je na torfowiskach orawsko-nowotarskich, choć i tam notuje się dramatyczny spadek liczby osobników. Cietrzew bywa nazywany czarnym tancerzem, a jego tokowiska to fascynujące zjawisko. W Tatrach odbywają się w kwietniu i maju. Ptaki tokują głównie na otwartych terenach, na polanach wśród zarośli kosodrzewiny i na halach. Na tokowiskach pojawiają się głównie nocą i tokują do wschodu słońca. Bulgotanie i czuszykanie, czyli głos godowy samców, usłyszeć można z odległości kilkuset metrów. Koguty opuszczają skrzydła, podnoszą i szeroko rozkładają ogon w kształcie liry. Stroszą pióra na grzbiecie. Stale biegają, podskakują lub walczą ze sobą. A wszystko po to, by zająć najlepszą pozycję na tokowisku i zwrócić uwagę samic, które oceniają delikwentów pod kątem przydatności na ojca swoich piskląt. Cietrzewie tokują również jesienią, jak to ma miejsce obecnie, choć bardzo rzadko. Zagadką pozostaje, dlaczego to robią o tej porze roku. Na względy samic nie mają co liczyć. Być może jest to zwykła nadpobudliwość, skłonność do rywalizacji i demonstracji siły wobec innych samców. Dziękuję za uwagę.